Trump zrzucił bombę na O N Z. To, co powiedział, musi usłyszeć cały świat. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku odbyło się historyczne głosowanie. Ponad sto czterdzieści krajów zajęło stanowisko w Zgromadzeniu Ogólnym O N Z. Centralne pytanie brzmiało: stanąć po stronie Izraela czy faworyzować Palestynę? Zdecydowana większość opowiedziała się za uznaniem Palestyny za państwo. I właśnie w tym kontekście Trump wydał ostrzeżenie, które zaskoczyło wszystkich. Pięć ważnych punktów dotyczących Izraela i tego wydarzenia przykuło uwagę wszystkich. Pierwsze odkrycie. dwunastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku odbyło się głosowanie nad tak zwaną Deklaracją Nowojorską. Wynik był jednoznaczny. sto czterdzieści dwa głosy za, tylko dziesięć przeciw i dwanaście wstrzymujących się. Rezolucja ta wzywała do zawieszenia broni w strefie Gazy, zatwierdziła rozwiązanie dwupaństwowe i utorowała drogę do uznania Palestyny za niepodległe państwo. Propozycje przedstawiły Francja i Arabia Saudyjska. Izrael i Stany Zjednoczone sprzeciwiły się jej, podczas gdy reszta świata świętowała. Kilka dni później, dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, podczas osiemdziesiątej pierwszej sesji Zgromadzenia Ogólnego O N Z, Donald Trump wygłosił ostre przemówienie. Ostro skrytykował falę międzynarodowego poparcia dla uznania Palestyny, powołując się na takie kraje jak Francja, Wielka Brytania, Kanada, Australia, Portugalia, Belgia i inne, które oficjalnie poparły sprawę palestyńską. I na tym się nie skończyło. dziewiętnastego września odbyło się kolejne głosowanie, tym razem mające na celu ustalenie, czy prezydent Palestyny Mahmud Abbas może przemawiać do zgromadzenia wirtualnie, ponieważ Stany Zjednoczone odmówiły wiz jego delegacji. Po raz kolejny większość opowiedziała się po stronie Palestyny, sto czterdzieści pięć głosów za i tylko pięć przeciw, w tym Stany Zjednoczone, Izrael i kilku sojuszników. Ta sekwencja głosów nasunęła pytanie, skoro cały świat wydaje się być po stronie Palestyny, dlaczego Izrael i Stany Zjednoczone pozostają w praktycznie izolacji? I co ważniejsze, co proroctwa biblijne mówią o tej izolacji? Drugie odkrycie, rozwiązanie Trumpa. Po zwycięstwie Palestyny w głosowaniu Trump wydał ostrzeżenie: pokój bez sprawiedliwości nie jest prawdziwym pokojem. Oświadczył, że Stany Zjednoczone nigdy nie stanowiły przeszkody dla porozumienia z Izraelem, przedstawiając Amerykę jako niezłomnego sojusznika zaangażowanego w pośrednictwo w pokoju zgodnie z interesami Izraela. To przemówienie wzbudziło niepokój wśród badaczy proroctw. Wystąpienie Trumpa dokładnie przypominało jego prezentację porozumień Abrahama lata wcześniej. Opowiadał się za pokojem poprzez traktaty, negocjacje i wzajemne uznawanie.
Dla świata wszystko to wydawało się rozsądne. Jednak dla tych, którzy podążają za biblijnymi proroctwami, było coś niepokojącego. Aby to zrozumieć, musimy cofnąć się do dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy Trump i Netanyahu osiągnęli porozumienie, które zaszokowało świat. piętnastego września tego roku podpisano porozumienia Abrahama. To coś więcej niż tylko traktat pokojowy. Ten ruch zmienił międzynarodowy krajobraz. Trump nazwał nawet ten moment świtem nowego Bliskiego Wschodu po dekadach konfliktu arabsko-izraelskiego. Porozumienia te zostały nazwane na cześć Abrahama, uważanego za ojca judaizmu, chrześcijaństwa i islamu, symbolizując próbę zjednoczenia religii i narodów w jednym z najbardziej podzielonych regionów na ziemi. Nie było to jednak jednomyślne. Palestyńczycy poczuli się zdradzeni, twierdząc, że jeszcze bardziej osłabia to możliwość posiadania własnego państwa. Iran zareagował gwałtownie, a wrogowie Izraela stanęli w gotowości, ponieważ niektóre kraje arabskie przedkładały stabilność i dobrobyt gospodarczy nad wojnę. Przenieśmy się do roku dwa tysiące dwudziestego piątego, kiedy to Trump, ponownie sprawując urząd prezydenta, dążył do dalszego rozszerzenia tych porozumień. Wraz z Netanyahu rozpoczął budowę szerszego sojuszu, jednocząc kraje wokół Izraela. Na pierwszy rzut oka wydawało się to uzasadnionym wysiłkiem na rzecz pokoju. Jednak dla wielu chrześcijan znających Biblię pojawiło się niepokojące przeczucie. Pismo Święte mówi o podobnym porozumieniu, które wydaje się dobre, ale kryje w sobie wielkie niebezpieczeństwo. Porozumienie to znane jest jako zwodniczy traktat. Główne odniesienie znajduje się w księdze Daniela dziewięć dwadzieścia siedem. Zawrze trwałe przymierze z wieloma na jeden tydzień. W połowie tygodnia położy kres ofiarom krwawym i ofiarom z pokarmów. Na skrzydle obrzydliwości spustoszy, aż nadejdzie na niego zagłada, która została na niego wylana. Werset ten ujawnia istnienie siedmioletniego traktatu między potężnym przywódcą a kilkoma narodami, w centrum uwagi stawiając Izrael. Jednak w połowie tego okresu przymierze zostaje zerwane, co zapoczątkowuje to, co Biblia nazywa ohydą spustoszenia. To właśnie to porozumienie wielu interpretatorów proroctw nazywa zdradzieckim traktatem, który rozpocznie siedmioletni okres ucisku. Nie oznacza to jednak, że wspomniane porozumienie jest dokładnie takie samo, jak to opisane przez proroka Daniela. Jednak Daniel nie był jedynym, który wydał to ostrzeżenie. W drugiej liście do Tesaloniczan dwa trzy napisano: Niech was nikt w żaden sposób nie zwodzi zwyciężyć, bo ów dzień nie nadejdzie, dopóki najpierw nie nastąpi odstępstwo i nie objawi się człowiek grzechu, syn zatracenia, który sprzeciwia się i wynosi ponad wszystko, co nazywa się Bogiem lub co jest czczone, także zasiądzie jako Bóg w świątyni Boga, okazując się Bogiem. W tym miejscu pytanie staje się jeszcze bardziej intrygujące, a jednocześnie niepokojące. Wielu chrześcijan obserwuje porozumienia Abrahama i dostrzega ciekawe paralele. Skupienie na Izraelu? Obecne. Udział kilku narodów? Również. Obietnica pokoju w jednym z najniebezpieczniejszych regionów świata? Tak. Teraz, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, Trump dodaje do szachownicy jeszcze więcej pionków: Syrię, Arabię Saudyjską, Liban. Koalicja się rozrasta. Bądźmy szczerzy, kiedy słyszysz proroctwo mówiące o porozumieniu, po którym następuje zdrada i objawienie się antychrysta, naturalne jest, że czujesz się nieswojo. Czy to dzieje się teraz? Czy to tylko przesada? Tak czy inaczej pozostaje pytanie, co jeśli Biblia właśnie ostrzega nas przed takimi czasami? Czy tak, czy Trump i Netanyahu przygotowują grunt? Podobieństwa są zbyt duże, by je zignorować. Właśnie tutaj pojawia się to, co uczeni nazywają listą kontrolną przymierza proroczego. Przyjrzyjmy się kryteriom opisanym w Księdze Daniela. Kryterium jeden. Potwierdzenie przymierza. Używany hebrajski termin to gabar, co oznacza wzmocnić, umocnić coś, co już istnieje. Nie chodzi o stworzenie czegoś nowego, ale o wzmocnienie tego, co już zostało ustanowione. Porozumienia Abrahama, podpisane w dwa tysiące dwudziestym roku, są obecnie rozszerzane i wzmacniane w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Kryterium dwa. Z wieloma. Pierwsze porozumienia dotyczyły Izraela, Stanów Zjednoczonych, Zjednoczonych Emiratów Arabskich, Bahrajnu, Maroka i Sudanu. Było już kilka państw. Teraz plan Trumpa obejmuje Syrię, Arabię Saudyjską i Liban, co jeszcze bardziej poszerza jego zakres. Kryterium trzy. Przez tydzień. W języku proroctw tydzień oznacza siedem lat. Porozumienia Abrahama nie wspominały o ramach czasowych, ale o celu Trumpa. Termin rozszerzenia upływa w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, dokładnie siedem lat od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kryterium cztery. Centralne miejsce w Izraelu. Daniel mówi o porozumieniu skoncentrowanym wokół Izraela, które później zostało zerwane przez profanację świątyni. Podobnie porozumienia Abrahama miały na celu normalizację stosunków z Izraelem.
W proroctwie jest słowo kluczowe, które zmienia całą interpretację. Potwierdzić. Daniel nie mówi stworzyć, sporządzić, ani negocjować. Mówi potwierdzić przymierze z wieloma. Ma to ogromne implikacje. Pytanie nie brzmi, czy dojdzie do zawarcia traktatu, ale kiedy pojawi się ktoś, kto potwierdzi to, co już istnieje, a ta osoba może być znacznie bliżej niż nam się wydaje. Czy zwracasz uwagę? Czy jesteś przygotowany? Bo jeśli o tym mówił Daniel, to zegar proroczy nie tylko tyka, on zaraz się zatrzyma. Jest jeden szczegół, który powinien zaalarmować każdego wierzącego. Biblia nie ostrzega nas przed wojnami w czasach ostatecznych, ale przed pokojem. Zwodniczym pokojem. Pokojem, który zwodzi świat, sprawiając, że wszyscy tracą czujność tuż przed nadejściem sądu. Trump i Netanyahu nie mówią tylko o zakończeniu konfliktów. Mówią o przekształceniu całego Bliskiego Wschodu w raj. Ale co, jeśli ten raj jest właśnie miejscem biblijnego ostrzeżenia? Zobacz, co Pismo Święte mówi na ten temat. Pierwszy Tesaloniczan pięć trzy. Gdy mówić będą pokój i bezpieczeństwo, wtedy nagła zagłada przyjdzie na nich, jak bóle na kobietę brzemienną i nie ujdą. Księga Daniela osiem dwadzieścia pięć. A przebiegłością swoją sprawi, że podstęp w ręku jego się powiedzie i będzie się wywyższał w sercu swoim, a pokojem swoim wielu zniszczy. Powstanie przeciwko księciu książąt, lecz bez udziału rąk ludzkich zostanie złamany. Zwróć uwagę na to sformułowanie. Pokojem swoim zniszczy wielu. Antychryst nie dochodzi do władzy poprzez wojnę, lecz poprzez pokój. Rozwiązuje problemy, przynosi dobrobyt i tworzy poczucie dobrobytu, aż do momentu, gdy wszystko obraca się w ruinę. Na spotkaniu siódmego lipca Netanyahu powiedział Trumpowi: Twoja wizja jest genialna. Nie tylko promujesz pokój, ale sprawiasz, że pustynia rozkwita. Trump odpowiedział: uczynimy ten region tak zamożnym i bezpiecznym, że świat nazwie to cudem. Cudem. To samo słowo, którego Biblia często używa do opisania zwodniczych znaków Antychrysta. W Apokalipsie trzynaście, trzynaście, czternaście czytamy o tych fałszywych cudach, które zwodzą tłumy. I czyni wielkie znaki i cuda, a nawet zsyła ogień z nieba na oczach ludzi, zwodząc mieszkańców ziemi cudami, które czyni przed bestią.
Ale oto prawdziwie przerażający punkt. Ten pokój działa. Porozumienia abrahamowe już zmieniły relacje, które wydawały się niemożliwe do odbudowania. Dawni wrogowie stają się sojusznikami. Handel rośnie, turystyka się rozwija, technologia jest dzielona. Wszystko wydaje się prosperować. Jednak według proroctwa, gdy Antychryst ustanowi przymierze, nastąpi sześć znaczących wydarzeń. Po pierwsze, rozpoczyna się odliczanie, siedmioletnie odliczanie. To najbardziej uderzający szczegół. Kiedy Antychryst potwierdza przymierze, nie trafia to na pierwsze strony gazet, nie powoduje krachu na giełdzie, ani nie wywołuje natychmiastowych reakcji dyplomatycznych. Jednak duchowo jest to wydarzenie o największym znaczeniu, ponieważ rozpoczyna prorocze odliczanie do powrotu Chrystusa. Od momentu podpisania przymierza zegar Boży zaczyna z absolutną precyzją odmierzać każde wydarzenie kolejnych siedmiu lat. Profanację świątyni, wielkie prześladowanie, wylanie gniewu Bożego na ziemię i wreszcie powrót Jezusa Chrystusa. Każde wydarzenie jest już przesądzone, ma nastąpić w określonym czasie, a to niesie ze sobą niepokojącą prawdę. Tego odliczania nie da się zatrzymać, ani przełożyć, ani negocjować. Kiedy Antychryst potwierdza przymierze, tryby proroctwa zaczynają się nieubłaganie obracać, wypełniając plan ustanowiony jeszcze przed założeniem świata. Po drugie, fałszywe poczucie bezpieczeństwa Izraela staje się jego największą słabością. To nie tylko traktat polityczny, ale psychologiczny. Po raz pierwszy w swojej nowożytnej historii Izrael doświadczy czegoś, czego zawsze mu odmawiano. Całkowitego bezpieczeństwa. Przez pierwsze trzy i pół roku tego okresu jego granice będą chronione, a wrogowie na dystans. Będą mogli budować bez strachu, prosperować bez zmartwień. Ale ta pewność siebie okaże się pułapką. Ten sam przywódca, który pozornie ich chroni, stanie się ich najokrutniejszym wrogiem. Porozumienie, które zdawało się gwarantować im przetrwanie, będzie kluczem do ich prześladowań. Biblia już to przepowiedziała. W Ewangelii Mateusza dwadzieścia cztery dwadzieścia jeden Jezus oświadczył: wtedy bowiem nastąpi wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata aż dotąd i nigdy nie będzie. To będzie moment, w którym fałszywe poczucie bezpieczeństwa zostanie zburzone przez największą zdradę w historii. Po trzecie, odbudowa świątyni zostanie przyspieszona.
To będzie wielki znak. Pakt nie tylko pozwoli, ale wręcz aktywnie wesprze odbudowę świątyni żydowskiej, marzenia, które Izraelici pielęgnowali przez prawie dwa tysiące lat. Ale świątynia nie będzie jedynie miejscem kultu religijnego. Stanie się sceną największego oszustwa ludzkości. Od siedemdziesiątego roku na Jeszerę świątynia była niszczona i nigdy nie została odbudowana. Kiedy to nastąpi, będzie objęta prawną i międzynarodową ochroną gwarantowaną przez porozumienie. I po raz pierwszy od wieków Żydzi będą mieli globalne poparcie polityczne dla odbudowy świątyni na Wzgórzu Świątynnym, najbardziej spornym miejscu na ziemi. Nagle ten niewielki kawałek ziemi na świecie stanie się najbardziej chronionym placem budowy na ziemi. Ale odbudowa świątyni nie oznacza tylko spełnienia żydowskich aspiracji religijnych. Chodzi o wzniesienie fizycznego miejsca, w którym Antychryst popełni największe bluźnierstwo, przed którym ostrzegał sam Jezus. Chrystus powiedział w Ewangelii Mateusza dwadzieścia cztery piętnaście. Kiedy więc ujrzycie ohydę spustoszenia, o której mówił prorok Daniel, stojącą w miejscu świętym, niech ten, kto czyta, zrozumie. Miejscem świętym jest świątynia. Antychryst potrzebuje jej odbudowy, ponieważ to właśnie tam zamierza ogłosić się Bogiem. Nie można zbezcześcić świątyni, która nie istnieje, ani żądać oddawania czci Bogu w miejscu świętym, które jeszcze nie zostało zbudowane. Dlatego pakt będzie zawierał konkretne klauzule dotyczące jej odbudowy. Będzie międzynarodowe finansowanie. Zapewnione zostaną gwarancje bezpieczeństwa. Spory archeologiczne, które przez wieki hamowały postęp, zostaną rozwiązane. Nawet sprzeciwy religijne zostaną pokonane. Przeszkody, które przez prawie dwa tysiąclecia hamowały realizację żydowskiego marzenia, znikną natychmiast dzięki porozumieniu dyplomatycznemu. Jednak to, co czyni tę odbudowę tak znaczącą, to oszustwo, które ze sobą niesie. Świątynia nie będzie tylko przywróceniem żydowskiego kultu. Wielu chrześcijan zinterpretuje to również jako wypełnienie proroctwa, jako znak, że Bóg błogosławi procesowi pokojowemu. Ludzie, którzy powinni być najbardziej czujni wobec planów Antychrysta, potraktują ten akt jako potwierdzenie rzekomej boskiej aprobaty. Poprzedzą sojusz, ponieważ wierzą, że współpracują z planem Boga. Nie zdają sobie sprawy, że ich własne rozumienie teologiczne zostanie zmanipulowane, by wesprzeć system, który ostatecznie obróci się przeciwko nim. Odbudowana świątynia stanie się w efekcie salą tronową fałszywej boskości Antychrysta. I to prowadzi nas do czwartego wydarzenia.
Po czwarte, nadprzyrodzone znaki i cuda potwierdzą oszustwo. Kiedy Antychryst zawrze pakt, nie będzie to jedynie umowa polityczna podtrzymywana przez ludzkich przywódców. Będą mu towarzyszyć nadprzyrodzone manifestacje, które przekonają nawet najbardziej sceptycznych, że dzieje się coś boskiego. Oszustwo będzie tak wyrafinowane, że nawet chrześcijanie znający Biblię mogą się pogubić. Antychryst nie tylko będzie twierdził, że posiada boską władzę, ale także będzie demonstrował moce, które zdają się pochodzić z samego nieba. Biblia ostrzegała już w drugiej liście do Tesaloniczan dwa dziewięć. Pojawienie się niegodziwca nastąpi za sprawą szatana z całą mocą i znaki i kłamliwe cuda. Uwaga, to nie są tanie podróbki. Nazywa się je kłamliwymi cudami, ponieważ są prawdziwe w swoim przejawieniu, ale ich źródłem nie jest Bóg, a szatan. Cuda będą się zdarzać, ale o zwodniczym pochodzeniu. Wyobraź sobie wpływ tego w momencie podpisania umowy. Nagle, podczas spotkań dyplomatycznych, mogą nastąpić uzdrowienia. Pogoda może się zmienić, sprzyjając zbiorom. Globalna gospodarka może prosperować w sposób wykraczający poza wszelkie logiczne wytłumaczenie. Wszystko będzie sprawiać wrażenie, że niebo aprobuje to porozumienie. A to nadprzyrodzone potwierdzenie prowadzi nas do piątego wydarzenia. Piąte, globalne systemy kultu zaczynają się jednoczyć. Będzie to najbardziej radykalny moment duchowej przemiany w historii ludzkości. Księga Objawienia trzynaście osiem opisuje to w następujący sposób. I oddadzą mu pokłon wszyscy mieszkańcy ziemi, każdy, którego imię nie jest zapisane w Księdze Życia Baranka zabitego od założenia świata. Uwaga, to nie jest większość, niewielu, ale wszyscy, którzy nie należą do, do Chrystusa. Zjednoczenie religijne będzie miało straszliwą cenę, porzucenie wyłączności prawdy. Wszystko zostanie zrównane, wymieszane, ujednolicone. Globalny kult Antychrysta wyłoni się pod maską pokoju, ale przyniesie największą duchową niewolę w historii. I to prowadzi nas do wydarzenia ostatecznego. Po szóste, osiągnięty zostanie punkt bez powrotu. Kiedy przymierze Antychrysta zostanie potwierdzone, kiedy świątynia zostanie odbudowana, kiedy pojawią się nadprzyrodzone znaki i globalny kult zacznie się łączyć, zostanie przekroczona granica. Będzie to punkt bez powrotu. Do tego momentu ludzkość będzie nadal żyła z możliwością wyboru. Będzie opór, będą wątpliwości, będą tacy, którzy będą próbowali pozostać wierni Chrystusowi.
Ale z tego skonsolidowanego paktu świat pogrąży się w nieodwracalnej linii proroczej. To jest moment, w którym słowa Jezusa z Ewangelii Mateusza dwudziestego czwartego nabierają największej mocy. Wtedy bowiem nastąpi wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata aż do końca. Teraz i nigdy nie będzie. Pakt, który zdawał się przynosić pokój, ujawni swoje prawdziwe oblicze. Przygotowanie do najciemniejszej duchowej tyranii w historii. Odbudowana świątynia stanie się tronem fałszywego Boga. Tłumy, oczarowane cudami, nie zdadzą sobie sprawy, że uwikłano je w sieć oszustwa. Religie, dążąc do jedności, wyrzekną się swojej istoty. Wolność oddawania czci prawdziwemu Bogu zostanie stłumiona. Będzie to droga bez powrotu, ponieważ system ustanowiony przez Antychrysta nie będzie tolerował kompromisów. Ci, którzy się nie podporządkują, będą prześladowani. Ci, którzy nie będą czcić Boga, zostaną wykluczeni. Ci, którzy się sprzeciwią, zostaną napiętnowani jako wrogowie. A jednak ten właśnie scenariusz spełni dokładnie to, co Pismo Święte zawsze przepowiadało, że nadejdzie człowiek bezprawia, że zwiedzie narody, a jego w niebo wstąpienie będzie preludium do chwalebnego powrotu Chrystusa. Ten punkt bez powrotu nie jest jedynie polityczny czy religijny, jest duchowy. Cała ludzkość w przeważającej części dokona swojego wybór i podział między tymi, którzy należą do baranka, a tymi, którzy podążają za bestią, staną się widoczni. W ten sposób przymierze nie tylko oznacza początek nowego etapu w historii świata, ale także zapowiada czas, w którym słowa proroków od Księgi Daniela do Apokalipsy znajdą dosłowne wypełnienie na oczach wszystkich.